Ja dziś liczę na trzy, na trzy gole lewego.
Tak?
Robert strzeli trzy bramki.
Jeśli Barcelona spamująca Robertem Lewandowskim ile wylezie na Twitterze po meczu z Rayo Vallecano dała takiego piłkarza, to wiedzcie, że nic z tych rzeczy, które usłyszeliście na początku, nie było prawdą. Oficjalny debiut Roberta Lewandowskiego, słoneczko, Barcelona, brzmi jak plan. Powiedziałem we wstępniaku, że tutaj będzie słoneczko. To nieprawda, tu nie ma słoneczka, tu jest słonucho. Tu jest ze czterdzieści stopni i właśnie w tym momencie idę na konferencję Xaviego i sobie tak myślę, że każdemu dziennikarzowi, który tam dojdzie, powinny się należeć ordery. W sumie nie wiem, czy to zaskakujące, bo nie cierpmy też na polskocentryzm, ale Xavi dostawał na konferencji prasowej bardzo mało pytań o Roberta Lewandowskiego, a jeśli już dostał, to odpowiadał rodem z podręcznika dla P R-owca, czyli Robert Lewandowski to jest goal machine, Robert Lewandowski daje dużo drużynie, oczekujemy bardzo wiele od niego, fajnie się wkomponował w skład, natomiast nie było tam ani jednej mięsistej wypowiedzi, które mógłbym teraz zacytować i was wszystkich zaskoczyć. To jest Karolina, przez lata pracowała w Onecie, ja przez lata pracowałem w Onecie, ale w Onecie się nigdy nie spotkaliśmy, a spotkaliśmy się w Barcelonie. Życie lubi zaskakiwać. Jak tam barcelońskie życie?
Gorąco przede wszystkim, gorąco i jeśli chodzi o pogodę, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o ostatnie wydarzenia, dzieje się. Dzieje się dużo.
No właśnie, ostatnie, ostatnie wydarzenia, czyli Robert Lewandowski. Widzisz już wszystkich tych ludzi w koszulkach Lewandowskiego chodzących po mieście. Wszyscy chodzą podobno tutaj w koszulkach Lewandowskiego po mieście.
Widzę. Każdy, każdy jeden. Nie, no żartuję, oczywiście nie, natomiast jest o tym głośno. Jest o tym głośno, słuchajcie, nie tylko jeśli chodzi o Polaków, jeśli chodzi o, o wszystkich ludzi, którzy tu mieszkają, ale też yy, przede wszystkim o Katalończyków, nie?
Czyli to jest, to jest w tym momencie tak, że Robert Lewandowski stał się głównym tematem w barcelońskich zakładach pracy.
Naprawdę mówimy o tym bardzo dużo i mówimy o tym bardzo, bardzo głośno w, i w zakładach pracy, i w restauracjach, i w komunikacji, i na chodnikach, no wszędzie. Naprawdę ludzie, którzy się zwłaszcza interesują futbolem, no to, to jest dla nich wielkie wydarzenie. To jest to, co moi znajomi mówią, że wow, w końcu będziemy oglądać mecz, w końcu będziemy oglądać Barcę z, z zainteresowaniem. Coś się zmieniło.
A to znajomi z Polski czy znajomi z Katalonii?
Znajomi z Katalonii, znajomi z Polski to wiadomo, prawda, oczywista sprawa, ale znajomi z Katalonii jak najbardziej też mówią, że coś się w końcu zmienia. Jakby, żeby oddać, żeby tutaj oddać sprawiedliwość, oni nie mówią tylko, że o, przyszedł Lewandowski, że się zmienia skład, że jest coś już innego, coś się dzieje. Okej. Natomiast dla nich Lewandowski mówią, jeden z topowych playerów e, będzie u nas w klubie i, i jesteśmy po prostu bardzo ciekawi. Jesteśmy
To Filip, kolejna osoba z Polski, którą udało się tutaj spotkać. Właściwie nie z Polski, tylko z Barcelony, bo Filip mieszka na stałe w Barcelonie. I właśnie od razu mam do Ciebie pytanie o Twoich kolegów, Hiszpanów, którzy tutaj mieszkają, którzy kibicują Barcelonie.
Mhm.
Czy oni faktycznie tak liczą na Roberta Lewandowskiego, jak nam się w Polsce wydaje, czy może jest to troszkę umiarkowane?
Hmm. O, ja powiedziałbym, że jest różnica. Na pewno nie liczą na niego tak bardzo jak, jak my w Polsce, bo to w końcu dla nas jest e, em, e, naj, takim najważniejszym piłkarzem w historii być może polskiej piłki. No chyba nie ma co do tego wątpliwości. Em, a dla kibiców Barcy to jest kolejny świetny napastnik, który tutaj przychodzi. Em, na pewno są z niego, z tego stra- transferu zadowoleni i wiążą nadzieję, ale wydaje mi się, że, że to w Polsce jest e, większa taka e, Lewandowski mania niż tutaj e, w Barcelonie.
No właśnie, czy...
Umiarkowaniem pewnym, tak, tak wydaje mi się, bardziej podchodzą do tego, ale wiążą nadzieję na pewno.
Czyli mówisz, że nie jest tak, że o Lewandowskim rozmawiają w komunikacji miejskiej, że jak zagadasz kierowcę, to od razu będzie Lewandowski, Lewandowski.
Aha. E, wydaje mi się, że nie, ale na pewno, na pewno e, gdybyście chcieli zagadać do kogoś, to e, reakcje będą pozytywne. Ludzie e, uważają go za uznanego napastnika, raczej nie ma wątpliwości co do tego, co Lewandowski może e, drużynie zaoferować w tym sezonie i w następnych kilku sezonach.
Dobra, to popytamy w takim razie ludzi, co?
Popytamy, oczywiście, nie ma problemu.
Eh, ¿Cuánta expectativa genera el fichaje de Lewandowski según ustedes? ¿Que les hace ilusión?
Mucha ilusión, el cien por ciento.
¿Sí?
Sí.
¿Creen que con, con él podemos ganar la Champions?
Mucho, eh, noventa por ciento.
¿Sí?
Sí.
Vale. Nos alegramos mucho. ¿Ustedes creen que se puede comparar a Lewandowski con Messi de alguna manera?
De momento no.
No.
No, no, no.
Vale, vale. Está, está, está lejos todavía, ¿no?
Está muy lejos, está muy lejos. Sí. A Messi incomparable. De momento.
Incomparable.
De momento.
Claro, claro. Vale. Eh, expectativa, ¿cuánta ilusión te, les hace el fichaje de Lewandowski?
Muchísima.
¿Sí?
Creo que necesitábamos un nueve como este para tener mucho gol y a ver si mete muchos goles.
Sí.
Una buena fichaje.
¿Y ustedes creen que podemos ganar la Champions con, con él en el equipo?
Sí, yo creo que se arma un buen equipo, yo creo que sí, yo creo que sí que es posible.
¿Sí? Entonces es el, el delantero que necesitábamos para ganar títulos, ¿no?
Yo creo que sí, yo creo que sí. Después de que se fuese Luis Suárez, yo creo que un delantero así está perfectamente.
Vale, vale. Perfecto. ¿Qué piensas sobre el fichaje de Lewandowski? ¿Es el delantero que necesita el Barça?
Sí, sí. Ah, ahora espero que lo haga muy, muy bien y que consiga marcar muchísimos goles como ha hecho todos esos años en el Bayern Múnich y tengo esperanzas eh, altas para que lo haga bien.
Sí. Sí. Vale. ¿Y, y qué, qué piensas? ¿Cuántos goles puede meter en la liga, por ejemplo, este año?
Esta temporada.
Sí.
Y si lo hace como en el Bayern, treinta y cuatro treinta y cinco.
treinta y cuatro.
treinta y cuatro treinta y cinco por ahí.
Ah, eso estaría bien. Eso.
Sí, sí.
Vale, vale. Pues muchísimas gracias. Um, ¿Tú notas aquí l'interès per el fitxatge de Lewandowski? Uh,
Sí, joder, cada dia eh, milers de persones demanen samarretes amb Lewandowski.
sí? Sí.
I, de fet, ens vam arribar a quedar sense, sense W per l'arribada de Lewandowski.
Sí.
Així que sí que es nota, sí.
Molt bé. I hi ha molta gent que pregunta i demana les samarretes, llavors.
Sí, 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 sí.
Vale, vale.
Nens, adults, avis, fins i tot.
Uh, venen molt bé les samarretes, llavors, eh?
Joder, sí, sí.
Sí.
Ah, feia falta un fitxatge com Lewandowski, sí, sí, sí.
Sí. I els catalans esteu il·lusionats amb el fitxatge de Lewandowski també?
Sí, sí, jo crec que ens pot portar a la Champions que, que tant desitgem.
Sí? Sí.
Així que tenim ganes de veure'l, a veure com, com fa els partits, que segur que els fa bé.
Molt bé. Vale. I quantes samarretes de Lewandowski més o menys al dia veneu?
Al dia?
O...
Buah, eh, moltes, moltes, moltíssimes.
Moltes, no, no saps exactament, no? O més o menys.
Exactament no, exactament jo, jo et podria dir que més, més de dos mil mm, venem, segur, sí, segurament.
Mm. Sí. Al dia? Uau.
Per cent, però jo és una aproximació.
Ok, vale. Sí?
Sí.
Vale, vale. Uau, això seria molt, sí.
Sí.
<laughs>
Dobra, tyle mówią o tym Lewandowskim, więc warto może zobaczyć, gdzie on mieszka. Mieszka w Castelldefels, więc vamos a la playa. Castelldefels to niewielkie miasteczko leżące jakieś dwadzieścia kilometrów pod Barceloną, często wybierane przez piłkarzy tego klubu jako miejsce zamieszkania. Na przykład mieszkał tutaj wcześniej Leo Messi, Ivan Rakitic albo Luis Suarez, a teraz przynajmniej tymczasowo zamieszkał Robert Lewandowski, chociaż spacerując tutaj wcale się nie zdziwię, jeżeli to tymczasowo zmieni się na stałe. Zresztą zobaczcie, sami wygląda to zupełnie inaczej niż w Monachium. Powiem wam, ciężko jest, nie ma tutaj za bardzo warunków do pracy. Nie, gdybym tutaj mieszkał, to ostatnie, co by mi się chciało, to grać w piłkę. Leżałbym tutaj cały dzień, no ale niestety trzeba się zbierać, bo jakiś mecz podobno grają.
E, Generalnie tak, przyjechaliśmy dla Roberta e, obejrzeć mecz, aczkolwiek to jest mój trzeci mecz e, mm, Barcelony. No wcześniej niestety byłem e, na takim nieprzyjemnym meczu, gdzie było zero zero i wiało nudą, ale dzisiaj czuję, że będzie bardzo, bardzo sympatycznie i Lewy strzeli dwa gole.
A ile w sezonie Lewy strzeli?
Myślę, że dwadzieścia pięć, koło dwudziestu pięciu plus minus, e, fajnie jakby trzydzieści strzelił, ale dwadzieścia pięć to będzie, to będzie okej.
Ja dziś liczę na trzy, na trzy gole lewego.
Specjalnie na mecz, specjalnie do Barcelony. Sytuacja jest w ogóle taka, że e, ja miałem kilka dni temu urodziny i e, moja kobieta zrobiła mi niespodziankę i jak się obudziłem rano na mailu, a znalazłem bilet e, na mecz Barcelona Rayo Vallecano. Więc najlepsze urodziny w życiu, mecz Barcelony z Rayo Vallecano, z Robertem w Barcelonie, w mieście, który, które kocha e, moja dziewczyna.
Najlepsza niespodzianka w życiu? Ile bramek dzisiaj, Roberta?
Robert strzeli trzy bramki.
Powiem wam tak zupełnie szczerze, byłem w wielu miejscach, na wielu stadionach, natomiast nigdzie nie widziałem takiego uwielbienia dla polskiego piłkarza, jak Robert Lewandowski otrzymuje tutaj. Zanim wyszedł na boisko, zebrał największe brawa ze wszystkich piłkarzy. W momencie, gdy wyszedł na boisko na rozgrzewkę, było dokładnie tak samo. Robert Lewandowski nagrodzony brawami. Tutaj naprawdę jest mania Roberta Lewandowskiego, co jest tak naprawdę niczym zaskakującym, bo spodziewaliśmy się, że piłkarz, który przychodzi za takie pieniądze, piłkarz, który ma do spełnienia taką misję, musi być tutaj tak przywitany. Gdzie zgubiłem czapkę, tu jest tak duszno, że moja głowa potrzebuje oddechu. A jeśli jesteście ciekawi, jak pracują dziennikarze na Camp Nou, to pracują za szybą. Nie jestem fanem tego rozwiązania, co zresztą chyba po mnie widać. Jezu, człowiek jedzie tyle kilometrów, spędza czas w takim upale ponad własne siły i dostaje takie coś. No dobra, Barca zagrała jak zagrała, ale nas interesował w tym vlogu Lewandowski, więc oddam głos po prostu gościowi, który w Barcelonie jest bardzo dobrze zorientowany.
Um, I don't think it would. I would say it was good or bad. I think it was, you know, there was there was there was good elements of it. You know, he worked very hard. You know, there was that moment in the second half where he raced over to the, the sideline and Put in a big tackle, which got a big roar from Camp Nou. I guess in terms of, you know, what Xavi and what Barca fans wanted were perhaps a few more goal-scoring positions, but that's not necessarily down to him. It's a lot of it's down to service, you know, the chances that he had. There was the one in the second half, you know, which was perhaps the best one, which he kind of worked himself and, and was just wide a header in the first half. That was that was not a great chance, really. Um, obviously took the goal well that he did score, but the flag went up, that was offside. I think there was a lot of industry there. I think he worked hard. I think, I mean, we didn't see it so much today, but last week we saw that he's got a good relationship with Pedri, that he is settling in. I think it's just a question of, you know, this is a new Barca side in many senses. You know, there were three debutants today, um, a lot of expectations, um, and yeah, they just came up against the Rayo Vallecano side, who, let's not forget, beat them twice last year, one nil, home and away. So, you know, this is a, this is a tough side. Um, it was a difficult night for Barca, and yeah, Lewandowski perhaps, I mean, by his high standards, it wouldn't have been the performance that he would have wanted, but there were, there were positive signs. I don't think it was a bad performance.